W przeciwieństwie do innych maskar pozostawiających grudki, teraz szczoteczka przeciw grudkom, zwiększająca gęstość rzęs błyskawicznie, bez grudek. Volume Express Maybelline New York. Zwiększona gęstość rzęs na maksa.
Może to jej urok.
W świecie pełnym sztuczności tym bardziej docenisz to, co prawdziwe. Smaki Ja. Prawdziwa przyjemność w świecie sztuczności.
Większość lakierów powoduje, że twoje włosy są sztywne. Wellaflex zapewnia im długotrwałe i elastyczne utrwalenie. Dzięki innowacyjnej formule Flex Active do 24 godzin. Wellaflex. Elastyczna, trwała i pełna życia fryzura do 24 godzin.
Nowa rama Culines. Poczekaj, aż się rozgrzeje i bąbelki zaczną znikać. Wtedy możesz już smażyć. Bez pryskania i przypalania. Rama Culines to nowy sposób na przyrządzanie pysznych dań. Rama Culines. Radość gotowania bez pryskania.
Skóra zapada się i wiotczeje, gdy traci swoją gęstość. Novadiol Vichy. Pierwszy krem z fitoflawonem, który przywraca gęstość skóry i wypełnia ją. Skuteczność potwierdzona klinicznie. Novadiol. Krem przywracający gęstość skóry. Walczy ze starzeniem się skóry jeszcze skuteczniej. Teraz w aptekach przy zakupie kremu Novadiol otrzymasz mini produkty uzupełniające w prezencie. Vichy. Zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry.
Cukiernia Konditorei Coppenrath und Wiese. To znaczy doświadczenie i zaufanie. Świeża śmietana i dużo miłości. I gdzie znajdziesz te torty śmietanowe i ciasta zawsze cudownie świeże. Pytaj o Konditorei Coppenrath und Wiese. Wspaniałe mrożone ciasta.
Znam tu wszystkich. To moje miasto, moi klienci.
Firma, dom, dostawcy, kontrahenci. Zawsze jesteśmy w kontakcie, chociaż nie wszyscy mają telefony komórkowe.
W tym mieście mam znajomych i współpracowników. Jest do kogo dzwonić.
Tanie połączenia przez cały dzień ze wszystkimi telefonami stacjonarnymi w ramach wybranego przez Ciebie numeru kierunkowego. Aktywuj usługę rozmowy lokalne pod numerem 602 962 000. Era Biznes. Możesz więcej.
Jak się masz? Przyniosłam ci parę rzeczy. Kosmetyki, koszulę, Andrzej zapakowałem. Andrzej jest? Przekonałam go, żeby się przespał. On był strasznie zmęczony.
Ale chyba się nie gniewam. Powinien trochę odpocząć.